W tym wideo 4 krótkie porady na lepszy sen. Po pierwsze, zacznij sypiać na prawej stronie Twojego ciała. W ten sposób nie uciskasz wątrobą Twojego serca, przez co poprawiasz jakość Twojego snu. Szczególnie to dotyczy tych, którzy są otyli lub mają jakiś problem z wątrobą. Po drugie, zacznij blokować światło niebieskie. Czyli pamiętaj, przed pójściem do łóżka, około godziny przed pójściem do łóżka, nie baw się komputerem, Twoją komórką, nie oglądaj zbyt dużej ilości filmów na telewizorze lub zastosuj po prostu takie okulary, które blokują światło niebieskie. W ten sposób ograniczasz, że tak powiem, światło niebieskie, czyli stymulację po prostu naszego organizmu, produkujesz większej ilości melatoniny i przez co poprawiasz Twoje zasypianie oraz jakość Twojego snu. Po trzecie, możesz zastosować akupresurę. Generalnie akupresura, jeżeli chodzi o sen, dotyczy środkowej części naszych pleców, czyli możesz kupić taką piłeczkę lub na przykład roller, również dobrze się sprawdzi. Przykładasz to na środkową część Twoich pleców, uciskasz w takiej pozycji, jakiej teraz ja jestem, unosisz ręce i po prostu uciskasz tą środkową część pleców. Dlaczego? Dlatego, że w środkowej części pleców znajduje się Wasz układ współczulny w tym obszarze. Jeżeli stymulujecie ten układ współczulny właśnie akupresurą, to ułatwiacie układowi współczulnemu po prostu, że tak powiem, go relaksujecie. I w ten sposób łatwiej jest Wam zasnąć, łatwiej jest Wam po prostu poprawić jakość Waszego snu. Dlaczego? Dlatego, że układ współczulny jest generalnie odpowiedzialny za stymulowanie Waszego ciała. Więc jeżeli ten układ współczulny po prostu relaksujecie, to przez to właśnie poprawiacie jakość Waszego snu. I czwartą taką poradą, którą możecie zastosować, jest to jedzenie seleru około 2 godziny przed pójściem do łóżka. Seler ma bardzo duże ilości apigeniny, jest to taki flawonoid obecny właśnie w selerze, na przykład w rumianku. 4-5 takich łodyg selera powinno poprawić pójście, powinno poprawić zaśnięcie oraz powinno poprawić również jakość Waszego snu. Także to są 4 porady, jeżeli chodzi o lepszy sen oraz zasypianie. Skomentujcie, czy Wam pomogło. Jeżeli tak, to będę zadowolony. Gorąco pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnych wideo.